Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Jest z nami także trener Czesław Michniewicz. Nie udało się połączenie wideo, ale udało się połączenie telefoniczne. Panie trenerze, proszę się przywitać ze społecznością vloga Cioną po oczach, że jest trener.
Witam, dobry wieczór. To, że nie uda się właśnie, tak jak mówi Łukasz, połączyć się przez wideo, no ale technika czasami zawodzi nie tylko na boisku, ale też poza boiskiem, także witam serdecznie, mamy piętnaście minut, żeby sobie porozmawiać.
Dokładnie. Panie trenerze, pierwsze pytanie jest takie. Pamięta trener tą pierwszą konferencję prasową? Bardzo ciężką, bardzo, bardzo trudną i też powiedziałbym takie niezbyt fajne pytania. Teraz chyba ma trener ogromną satysfakcję, że po pierwsze, nie tylko, że się udało, ale także, że pewnym, no nazwijmy to po imieniu, hejterom udało się coś mm, udowodnić.
Znaczy ja to byłem przygotowany, że, że tak to wygląda, jeśli ktoś zostaje selekcjonerem, to, to różne rzeczy się mówi na jego temat, ale najbardziej, naj, najboleśniej przekonała się o tym moja rodzina, yy, moi synowie, moi rodzice, czy, czy żona, teściowie i tak dalej. No ale no tak to jest, już nie chcę do tego wracać. Dzisiaj, dzisiaj jest inna rzeczywistość, wtedy było bardzo trudno, ale przez najgorsze przeszedłem. Dzisiaj mam satysfakcję, że sportowo broniliśmy się jako sztab, jako, jako zespół, awansowaliśmy na Mistrzostwa Świata i, i tylko o tym myślę, o niczym innym nie chcę myśleć.
I panie trenerze, a wie pan, o czym ja myślę? Ja myślę o Bolonii i o tym, co, co tam razem przeżyliśmy, bo byłem z panem od początku i muszę powiedzieć, że, mm, że też moja społeczność vloga Cioną po oczach wierzyła w trenera.
Tak. Tak.
Ja od początku, może walczyłem, to jest złe, złe słowo, ale uważałem, że będzie pan najlepszym kandydatem na, na selekcjonera i dzisiaj pan to udowodnił ciężką pracą. Nie tym, że ktoś panu coś dał, nie tym, że nie miał pan problemów, bo miał pan bardzo wiele problemów tak naprawdę przed tym, przed tym spotkaniem, prawda?
Tak, problemów nie brakowało i cieszę się, że, że sobie poradziliśmy. Znamy się troszkę od dłuższego czasu, już od, od Mistrzostw Europy we Włoszech. Sorry Łukasz, tak będę mówił, na tym będzie mi łatwiej.
Pewnie.
Ty wiesz zdecydowanie najwięcej spośród wszystkich dziennikarzy, może, może poza niektórymi, z którymi się znamy jeszcze dłużej, o mojej pracy, jak pracujemy, na co zwracamy uwagę, ile czasu poświęcamy na pewne rzeczy i że to, co później się dzieje na boisku, to jak gdyby jest efekt tego, co wcześniej sobie zaplanujemy, do pewnego stopnia oczywiście, bo w końcu jest później jeszcze boisko i trzeba podejmować decyzję, ale cieszę się bardzo, że, że to się sprawdza, że w tych najtrudniejszych momentach, kiedy gra się z lepszymi od siebie, czasami z równym przeciwnikiem, te podpowiedzi zawodnicy realizują i mają olbrzymią satysfakcję. Dzisiaj miałem satysfakcję po meczu, jak przyszedł Wojtek Szczęsny i podziękował bardzo za to, co tutaj wspólnie przez te Tydzień na obozie i plus ten czas, jak jeździłem po Europie, rozmawiałem z zawodnikami, że to im bardzo pomogło i zaprowadziło do Kataru.
Do Kataru. Panie trenerze, rozmawiałem z Włodzimierzem Lubańskim też na, na moim kanale i Włodzimierz Lubański mówi tak, pojechać na mistrzostwa to jest jedno, ale druga sprawa to jest coś na nich zrobić, to jest o coś w nich powalczyć. Ja myślę, że warto sobie stawiać wysokie cele, prawda? Bo apetyt rośnie w miarę jedzenia.
Tak, ale też oddzielmy to, co się dzieje dzisiaj, od tego, co nas czeka jutro, pojutrze. Cieszmy się tą chwilą, ja bynajmniej tak do tego podchodzę. Oczywiście jak wylosujemy, w czwartek wybieram się do Kataru, już wcześniej było pewne rzeczy przygotowane, ja nie chciałem w tym uczestniczyć, nie chciałem zapeszać, także jutro będę musiał odrobić te wszystkie pra- sprawy papierkowe, żeby pojechać do Kataru w czwartek po południu. Lecimy z Kubą, między innymi Kwiatkowskim, jeszcze kilka innych osób, odbędzie się losowanie. Jak my wylosujemy przeciwnika, to wiemy jedno, że już wtedy zaczniemy pracować nad, nad analizą tego przeciwnika następnego dnia od momentu, kiedy, kiedy go wylosujemy.
Panie trenerze, ja, jest pytanie od, od widzów na czacie, czy e, był taki zamysł, aby Piotr Zieliński był w pewnym momencie wolnym elektronem? Pyta jeden z naszych e, czatowiczów.
Nie, nie, nie. Piotr dzisiaj miał dużo swobody, bo grał na takiej pozycji, gdzie miał swobodę on i Szymański, ale w momencie, kiedy wymieniali się pozycjami, dzisiaj Sebastian Szymański był nie tylko taką dziesiątką naszą, nie, nie skrzydłowym i skrzydłowym, ale też wahadłowym, pełnił trzy role, podobnie Piotrek, jak się zamienili pozycjami, Szymański lubi grać na opracowanej pozycji, zejście do środka strzału, Zieliński też często lubi grać z lewej strony i, i tutaj myślę, że nie było takiego planu, ale na boisku Piotrek w wielu sektorach boiska się przemieszczał i to było dla nas fajne.
No właśnie, ale ja myślę, że tak, trenerze, pan ma jakąś taką umiejętność, że wyzwala dodatkową motywację wśród piłkarzy, bo i Szczena zagrał mecz chyba, nie wiem, jeden z lepszych w kadrze, Krycha, który sam powiedział na konferencji prasowej, powiedział, trzeba było pokazać trenerowi, że się pomylił, wychodzi jak natchniony. Już nie mówię o Krystianie Bieliku, naszym wspólnym przyjacielu, tak to można powiedzieć. Oni wszyscy, mam wrażenie, że dali z siebie więcej o pięć, dziesięć, piętnaście procent. Mam wrażenie, że oni wszyscy dali z siebie więcej, panie trenerze, piłkarze niż normalnie.
Znaczy, ja myślę, że to generalnie atmosfera w reprezentacji była fajna, świadomość celu, olbrzymia i doświadczonych piłkarzy z olbrzymim doświadczeniem w reprezentacji, ale też w piłce klubowej. To powodowało, że, że łatwo nam się dogadywało i też łatwo można było stosować różne warianty na boisku, bo, bo piłkarze są no, bardzo, bardzo doświadczeni, jeśli chodzi o różne systemy i tak dalej.
No właśnie, panie trenerze, jest jeszcze pytanie takie trochę mm, zabawowe od Piotra Jankiewicza, naszego tłumacza w Szkocji, który zebrał bardzo dobre recenzje, on jest przyjacielem też kanału Cioną.
Halo, halo?
Panie trenerze, jest pytanie jeszcze od... Słyszymy się, panie trenerze?
Tak, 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 słyszymy się?
Panie trenerze, jest pytanie od Piotra Jankiewicza, naszego tłumacza ze Szkocji, który sprezentował panu whisky.
Tak, tak.
Czy to whisky panu smakowało?
Tak. Nie, jeszcze, jeszcze, jeszcze właśnie mam na Whisky od, właśnie od kolegi ze Szkocji, ale też mam wino od któregoś tam, już nie pamiętam kogo, jeszcze jakiś inny alkohol.
<laughs>
Jeszcze nie miałem okazji nawet poczęstować się alkoholem, bo po prostu dopiero wróciliśmy do hotelu.
Czyli jak słyszymy, było tyle pracy, że nawet trener nawet nie mógł, nie mógł tego skosztować.
Nie zastanawiasz mnie.
Jak będzie wyglądała teraz impreza, trenerze, po meczu? Bo myślę, że to też wielu interesuje. Trzeba się pobawić trochę. Jest czas na pracę, jest czas na, na imprezę. <laughs>
No właśnie nie za bardzo, bo już się pożegnaliśmy z zawodnikami, praktycznie wszyscy już dzisiaj wyjechali do domu, chcą się spotkać z rodziną, dlatego wielu, wielu, no praktycznie wszyscy wyjechali z hotelu, pożegnaliśmy teraz, była krótka przemowa, gdzie, gdzie podziękowaliśmy sobie, podziękowaliśmy sobie za to, co wspólnie osiągnęliśmy i tutaj brawa wspólnie, podziękowaliśmy sobie brawami na koniec i krótką przemową moją i chłopcy się rozjechali do domów, także już nikogo nie ma w hotelu.
Tak? Już nikogo nie ma w hotelu, no to coś można powiedzieć niesamowitego, ale takie jest to życie piłkarza, takie jest też życie trenera, wiecznie na walizkach, wiecznie w podróży.
Tak, tak.
To jest niezwykle trudne tak naprawdę. To nie jest łatwe wszystko.
No tak, ale cały czas zmiany, cały czas trzeba się do tych zmian dostosować, także właśnie pożegnam się tylko z Konradem Michałem. Kądziu, trzymaj się, wszystkiego dobrego, jesteśmy na łączy. Dziękuję za wszystko, Kądziu.
I takie treści, tak, i takie treści na vlogu Cioną po oczach.
Ładny turecki sweterek.
Panie trenerze, widziałem trenera wywiad w T V P z Jackiem Kurowskim. Zdenerwował pana coś ten Jacek. Tak widziałem, że, że tam...
Znaczy, to może nie chodzi o dzisiejszy, ale jeśli dzisiaj awansujemy na, na Mistrzostwa Europy, dziennikarz może zadać każde pytanie, ale jeśli to pytanie y, zaczyna się od tego, że zawodnicy byli zaskoczeni ustawieniem i tak dalej, no to wiadomo, że to są bzdury i niepotrzebne znowu szukanie dziury w całym. My dokładnie wiedzieliśmy, jak chcemy grać, że dziennikarze byli zaskoczeni składem, oni są od tego, żeby pisać <laughs> to, co widzą i jak czasami nie wiedzą wszystkiego, to są zaskoczeni, ale piłkarze nie byli na pewno zaskoczeni i efekt jest taki, że wygraliśmy dwa zero, także tutaj.
To prawda.
No ale to już nie chcę do tego wracać, to było, minęło. Pamiętasz początki, jak to wszystko wyglądało, ile, ile pomyśl się wylewało i ktoś może mnie nie lubić jako trenera, ale mnie nie ocenia jako człowieka, nie ma tego prawa.
Pamiętam. A panie trenerze, wie pan, ile ja dostałem <laughs> za tą konferencję z panem? To było po prostu coś niesamowitego, ale szczerze mówiąc, jeszcze bardziej mnie to połączyło z panem. Nawet żartowałem, że jak mnie wyrzuci, wyrzucili z jednej pracy, to trenera wyrzuci, wyrzucili z Legii, więc <laughs> my mamy podobne, podobne losy. Panie trenerze, nie ma co ukrywać, że vlog Cioną po oczach za, zaczął się właśnie na Mistrzostwach Europy U dwadzieścia jeden. Co by trener powiedział tutaj mojej społeczności właśnie vloga Cioną po oczach? To wszystko, co budujemy. Czy to...
Znaczy ja mogę jedną rzecz powiedzieć, że
Halo, halo? Panie...
to bardzo energii kosztuje, ale też jesteście życzliwymi, którzy dobrze życzą, chcą pozytywnie rozmawiać o piłce, nie szukacie afer, szukacie sensu w tej piłce i cieszę się, że taki blog właśnie jest, który no, kosztuje ci ciężko, ciężko, ciężko dużej pracy i wiem, że na pewno wielu pieniędzy z tego nie ma, nie wiem dokładnie, ale wiem, że to, to poświęcasz się temu i widać pasję twoją i, i życzę każdemu, który prowadzi bloga, żeby rozmawiał o piłce i w taki sposób, jak ty to robisz.
Dzięki, panie trenerze. No ja powiem szczerze, że Że, że dla mnie, że dla mnie po prostu to, żebyśmy razem też byli w Katarze, jest bardzo ważne i życzę, życzę trenerowi tego, żeby trener przełamał to fatum, że nie jesteśmy w stanie wyjść z grupy.
Dziękuję Pozdrawiam.
Ja mocno wierzę w to, że to pan będzie tym trenerem, który to fatum przełamie.
Dobra. Ja też to wierzę, Łukasz, tak, muszę tutaj, wiesz, kilka jeszcze spraw, bo tutaj kilka zdjęć muszę wykonać.
Jasne.
Nie wiem, czy jeszcze mamy jakieś pytania, czy nie?
Panie trenerze, ja jeszcze chciałem tylko jedną rzecz zapytać.
Halo?
Jeszcze jedną rzecz tylko.
Halo?
Halo, panie trenerze, słyszymy się?
Tak, tak, śmiało, śmiało.
Panie trenerze, Senegal chociażby awansował na Mistrzostwa Świata. Czy trener gdzieś myślał w głowie, jakkolwiek przeszła myśl?
Tak? Nie, nie, nie.
Nie.
Łukasz, ja nie, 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 nie otworzyłem maila z P Z P N-u, w którym były informacje na temat wyjazdu do Kataru, na potencjalne losowanie, nie chciałem zapeszać, a tam były informacje ewentualnie o jakichś tak rozstawieniach i tak dalej, i tak dalej. Nie zajrzałem w ogóle do tego, nie chciałem zapeszać.
Jasne. Co by pan chciał jeszcze powiedzieć kibicom wszystkim? Wszystkim, którzy tak wierzyli, którzy dzisiaj tak krzyczeli. Na koniec.
Ja myślę, że cieszmy się, cieszmy się chwilą, cieszmy się tym, co się stało, czyli awansowaliśmy na Mistrzostwa Świata. Wydawało się, że to będzie bardzo trudne, bo, bo wiadomo, nie udało się bezpośrednio awansować, później były baraże, droga wiodąca. A finał jest taki, że w tym Moskwie nie zagraliśmy, a, a, a awansowaliśmy na Mistrzostwa Świata i myślę, że to jest najfajniejsze w tym wszystkim.
Panie trenerze, bardzo dziękuję, nie, nie przeszkadzam.
Cieszmy się chwilą.
Proszę przekazać całej drużynie, że vlog Cioną po oczach jest z wami.
Dziękuję bardzo.
Trzymajcie się.
Dobra, dziękuję, pozdrawiam.
Do zobaczenia.
Wszystkiego dobrego, miłego wieczoru.
Czołem. Dzięki. Jak słyszeliście, trener Czesław Michniewicz był pierwszy raz od razu u nas. Trochę to trwało, ale słuchajcie, no takie są, takie są momenty. To jest walka o, o, o połączenie, to jest walka o to, żeby porozmawiać z trenerem, ale jak słyszycie, on ma plan, on jest spokojny, on nawet nie, nie analizował jeszcze, z kim tak naprawdę ma zagrać, bo dla niego najbardziej liczyło się to, to spotkanie. Słyszeliście o tym także, że no mocno przeżył też te ataki hejtu na, na, na swoją osobę, to co się działo. Obiecałem, że trener Czesław Michniewicz będzie u nas pierwszy i był. Dobra, nie było go może na wideo, natomiast był telefonicznie i powiem szczerze, że historia vloga Cioną po oczach zaczęła się właśnie od trenera Czesława Michniewicza. Zaczęła się od Mistrzostw Europy U dwadzieścia jeden, gdzie byliśmy z grupą przyjaciół, byliśmy z Darkiem Nowakowskim, którego serdecznie teraz pozdrawiam, byłem, byliśmy tam z Arkiem Klemką, więc naprawdę wydaje mi się, że coś się fajnego rodzi. Naprawdę. Uważam, że urodziła się bardzo fajna energia, zrodziła się dobra reprezentacja, która teraz może naprawdę przy odrobinie szczęścia awansować nie tylko z grupy, ale zrobić coś więcej na, podczas finałów piłkarskich Mistrzostw Świata w Katarze. Łatwo nie będzie, bo wiemy o tym, że każdy punkt będzie bardzo ważny, każdy punkt będzie na wagę złota. Ja to powtarzam, jak mantrę powtarzałem, że trener Czesław Michniewicz to jest trener To jest właściwy trener na właściwym miejscu. Natomiast powiem teraz więcej. Każdy punkt ugrany podczas Mistrzostw Świata w Katarze będzie na wagę złota. Nie oszukujmy się. Każdy punkt będzie naszym sukcesem, ale z tym trenerem będziemy mieli szansę na ten sukces. Tylko z tym. I zwróćcie uwagę na jeszcze jedną rzecz, bo o tym nie porozmawiałem z trenerem. Zobaczcie, jaka jest atmosfera w tej kadrze. W jaki sposób ona jest otwarta, w jaki sposób buduje się pewien luz też na konferencjach prasowych. To jest, myślę, że bardzo ważne. Myślę, że wiele osób obejrzy ten wywiad z odtworzenia, także podawajcie dalej, bo myślę, że było tutaj kilka naprawdę ciekawych treści. Jest już bardzo późno, pierwsza czterdzieści, myśmy nie spali też dość długo. Jutro będziemy przygotowywać kulisy, one pewnie gdzieś wieczorem będą dopiero gotowe, bo nam się wiele rzeczy przestawiło, ale bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy wytrwali, którzy obejrzeli nasz wywiad z trenerem Czesławem Michniewiczem na żywo, ale oczywiście zainteresuje, myślę, że dużą grupę ludzi także jutro, kiedy to wszystko będziemy chcieli oglądać, kiedy będziemy chcieli to wszystko przeżywać raz jeszcze. Gratuluję prezesowi Cezarowi, Cezaremu Kuleszy tego wyboru. Myślę, że po prostu się sprawdził. Kiedy wygraliśmy ostatni raz z tak silnym przeciwnikiem, jakim była Szwecja? Ja nie pamiętam. Bardzo dziękuję, to był vlog Cioną po oczach już naprawdę późną nocą. Do zobaczenia, trzymajcie się. Salut. Na koniec jeszcze Indianin.